No i wyścig się rozpoczął. Bardzo dobrze rozpoczęły Kylon, Kiss Me Sotrey i Joker Baltic i na prowadzenie wysuwa się właśnie Joker Baltic. Joker Baltic, za nim kłusuje Kalina OV. Przy wewnętrznej Kylon. Poprawia Kiss Me Sotrey. Mija właśnie Kalin Rastelon. Na piątej pozycji Katko GD. O, coś tam zrywa łeb Johnny Rep, który wyprzedzany jest przez Jamę Pro, ale to na końcu. 1000, jakieś 700 metrów do celownika. Joker Baltic, Joker Baltic, Kylon, Kalina OV. Kiss Me Sotrey, jeszcze tam przed nim jest Kalina Restelon. Także Katko ŻD blisko. Prowadzi Joker Baltic. Joker Baltic na drugiej pozycji Kalina OV. Joker Baltic, Kalina OV od zewnątrz Kylon. Teraz jest drugi. Na czwartej pozycji Kalina Restelon. No, pan Władysław na trzecią linię aż wyjechał, żeby wyprzedzić Kylona. I Kalin Restelan oraz Joker Baltic, ta para. I za moment pojawią się na prostej finiszowej. Kalin Restelan od zewnętrznej, przy wewnętrznej kłusuje Joker Baltic. Kalin Restelan, ależ poprawia i ucieka. Kalin Restelan z przewagą. Na drugiej pozycji Joker Baltic.
Kalina OV przy wewnętrznej przyspiesza Katko ŻD. Katko ŻD, ale zbliża się piorunującym finiszem do Kaliny Restelon. No i znakomicie Katko ŻD. Ależ on to w znakomitym stylu wygrał. Na drugiej pozycji Kalina Restelon.